Właśnie tutaj dojechał do Warszawy, no bo jadę, lecę z lotniska Okęcie, no i tutaj na tym centralnym szukam teraz, gdzie tu ten pociąg jest, no a tu tylko pogubić się może, tyle tych tuneli porobili. Tu już myślą, że znalazł wyjście na peron, a tu tramwaj, nie pociąg na Okęcie. No i tu już myślą, że wyjście znalazł na peron, na pociąg na Okęcie, a to Złote Tarasy, to oni specjalnie tak robią te tunele, żeby ludzie się tylko pogubili się, żeby tam szli pieniądze wydawali w tej galerii. Tutaj jakieś wyjście jest. Może tędy na peron dojdziemy, no. A gdzie te jakieś schody, klatki porobili, panie? Teraz tutaj takim długim tunelem poszedł. Zobaczymy, może tutaj jakieś wyjście będzie na te perony. A gdzie tam? To wyjście było na drugi dworzec, a nie na centralny, no. No już dobre pół godziny chodzę tutaj po tych tunelach, się zgubię się, szukam tego wyjścia na peron, no. Dobrze, że chociaż mam solidną walizkę od firmy Wings z Podlasia, no bo tak to, no, patrzcie, o, kółka się kręcą się. No, bo tak to szaleć by można było tutaj, o. Tutaj znowu skręt jakiś, no u nas w Białymstoku normalnie jeden tunel jest, wszędzie dojdziesz na PKS i PKP. O, tutaj paczkomaty jeszcze postawili jakieś na dworcu, kto to widział? Już cały się spocił od łażenia po tych tunelach, po tym labiryncie, no i już zrezygnowałem, jadę taryfą teraz na lotnisko, bo ja nie zdążę, samolot nie ucieknie, no. Także całe szczęście, że dla mnie się udało chociaż tutaj drogę na zewnątrz znaleźć.